Co Polsce przyniesie misja Axiom cztery? W poniedziałek po godzinie trzynastej czasu polskiego kapsuła Dragon odłączyła się od Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, w której uczestnicy misji Axiom cztery rozpoczęli drogę na Ziemię.
Dragon SpaceX on the big loop, depart burn one complete and nominal. You are go to D O F suits per procedure four decimal zero one two.
Planowo na Ziemi, a dokładniej u wybrzeży Florydy, we wtorek około godziny jedenastej trzydzieści czasu polskiego, zatem trójka astronautów w kapsule spędzi blisko dobę. Co zyskuje dzięki tej misji Polska?
seventy-three crew on June twenty-sixth.
Jak mówił w czasie pobytu w kosmosie polski astronauta Sławosz Uznański-Wiśniewski, jest to wzrost znaczenia Polski w świecie, ale też korzyści naukowe.
Przede wszystkim sektor kosmiczny ma niesamowity wymiar strategiczny w dzisiejszym świecie i to pozycjonuje nas w gronie tych krajów, które, które są dzisiaj rozwinięte. Jest to sektor niesamowicie perspektywiczny, rozwijający się, niesamowicie ważny dla niezależności technologicznej, jak również dla bezpieczeństwa. W związku z tym jestem przekonany, że, że misja przyciągnie duże, duże zainteresowanie, ale pozwoli nam konsolidować, jednocześnie wzmacniać strategiczną pozycję Polski i w Europie, i na świecie. No i mam nadzieję, że, że to jest dopiero początek, a, a rozwiniemy się i w technologiach kosmicznych, i w rynku technologicznym dużo bardziej.
Uznański-Wiśniewski łączył się na żywo z uczestnikami konferencji w Rzeszowie, gdzie mówił o aspekcie naukowym.
Dużo technologii, które testujemy tutaj, polskich, które mogą ułatwić życie na Ziemi. Testujemy na przykład nanomateriały, które, z których zbudowane są różne czujniki, a być może które będziemy nosić w przyszłości bezpośrednio w naszych ubraniach na przykład. Inną taką technologię mierzymy poziomy promieniowania, które mogą pozwolić nam eksplorować kosmos dużo dalej. Również badamy aktywność mózgu, który też po raz pierwszy zademonstrowaliśmy na stacji kosmicznej interfejs mózg-maszyna, który może w przyszłości zmienić naszą technologię. Over.
Cześć, Sławosz.
Zdaniem wracającego na Ziemię kosmonauty te projekty mogą mieć dla Polski silny wymiar komercyjny.
Ja myślę, że zdecydowanie w przyszłości ten wymiar komercyjny będzie bardzo mocno rósł z tym rozwijającym się rynkiem. Z mojej perspektywy no, myślę, że te usługi i kosmiczne, i zasięg globalny, mam, mam nadzieję również, że będzie wykorzystywany dla dobra wszystkich, dla naszego społeczeństwa, nie tylko w Polsce, ale globalnie. I tak jak już pewnie mówiłem wcześniej, tutaj wyglądając przez okno kupola, nie widać granic, nie widać różnych krajów, widać jedną piękną planetę z jedną naszą delikatną i bardzo, bardzo cienką atmosferą.